Mają być przemienione, no nie? Kuźwa, typie, nie strasz. Jestem Strony Patryczek i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek jest to odcinek z gry pod tytułem Critical Ops w dość nietypowej sytuacji, w dość nietypowym miejscu się widzimy. Yy, ja zginąłem ogólnie, no ale to nieważne. Yy, gramy sobie rankeda, rankeda na multikoncie. Yy, no i jaka jest sytuacja? Sytuacja jest taka, że chciałem nagrać odcinek z yy, Only Skins from Karnet Challenge, ale niestety dzisiaj o drugiej w nocy Critical Ops napisało na Discordzie, że jest bug i nie można się logować zbytnio na Facebook. Przynajmniej tyczy to niektórych osób. Nie wiem, czy niektórzy są zalogowani, no to wtedy nie było, nie powinno być problemu. Natomiast niektóre osoby nie mogły się zalogować, w tym ja. A konto ze skinami jest niestety na Facebooku, więc w tym momencie niestety, ale nie jestem w stanie tego zrobić, żeby nagrać odcinek właśnie z tych skinów. Natomiast yy, oszczędzając czas, no i też to, że jesteście już tutaj, no to mamy dla Was klan giveaway, klan giveaway na e, klan World to War, piętnastoslotowy, także jeżeli chcecie wziąć udział w, w giveawayu klanu, no to musicie napisać swój nick, yy, nie, nie musicie napisać swój nick, chociaż możecie, yy, ale napisać, napisać musicie biorę udział na pewno, to jest ważna rzecz. No i z tych osób, które napiszą biorę udział, wtedy ja wylosuję zwycięzcę i będzie mógł, no będzie posiadał kar- nowy ten klan, no nie? Co myślę, że jest spoko. Ty typa jeszcze powinieneś mieć jednego. No ale defuje na raz typek już ma wywalone w to, co się dzieje. No i wygrywa to. Albo awkiem jest ten Wojko. No dobra, spoko. Ym, weźmy coś tutaj, zagrajmy sobie, bo tak zacząłem mówić i typek tutaj sobie robi coś, a ja nic nie robię. Pójdziemy do wentów, myślę. Mam, mam granat? Nie mam granatu. No to dupa. <laughs> Lipka, ja patrzę sobie tutaj na razie plecy, bo... Co? Ale tutaj bug. W tej wersji w ogóle jest dość dużo bugów. Gdzieś double kill napisało, a zabiłem tylko jedną osobę. Ajajajajaj. Niedobrze przeskanowałem tutaj te beczki, no ale dobra. Dwa kile wpadły, nie wyłożyłem się za, za zero, jest git. Strzelaj! Jaki gówniak z tego typu. Został chyba ten ostatni, a nie jakiś talk shaking.
On chyba nie ugra tego, z tego co mi się wydaje. Co do streamów. Streamy chciałbym da- z powrotem streamować, natomiast sieć niestety mi na to nie pozwala, gdyż jak odpalam streama, to jest przeciążenie i no niestety, ale psuje się wszystko, a to nie fajnie jak się psuje. Yy, więc no są chęci, ale niestety no sprzęt na to nie pozwala. Niedługo się będę przeprowadzał, także myślę, że te problemy znikną i będzie już spoko. Natomiast na razie póki co yy, streamów nie będzie, a chociaż bardzo bym chciał wrócić do tego. No, no tak! No ale mnie to zirytowało w tym momencie, no. Czemu bombę miałem? Kurde, ale mi się wydawało, że na początku nie miałem, nie wiem. No, no nie. Kolejna rzecz to pisali ludzie, kiedy pokażę twarz, bo Kesdik pokazał na dziesięć tysięcy subskrybentów, ale halo, filmy z moją twarzą na kanale są od pięciu miesięcy, tylko że w dość regularnych odstępach czasowych co jakiś czas. Też mi się nie chce tutaj ustawiać kamerki, tego wszystkiego, bo jednak to jest troszeczkę rzeczy do ustawienia i wolałbym po prostu, nie chce mi się po prostu, to jest taka sytuacja. Ostatnio to jest A F K, także jeżeli oni nie ogarnęli, to mógłbym po niego pójść w sumie. Ale chyba ktoś ogarnął już. Tak. Sępy jedne. Ja chciałem wziąć tego A F K. siedem pięć dwa. Smutne. Tutaj w ogóle jest team Smurfów przeciwko. Ten e, F cztery pisał, że jest Smurfem i gra dość dobrze. Dodatkowo ma cztery i pół K D ratio. Mówił, że z pecem był też, że tutaj też mamy dość spoko, dość, znaczy dość e, skillowych przeciwników, no nie? Nie są aż tak z wysokiej półki, ale coś robią, a jak coś robią, to już nie są kompletnymi randomami, no nie? Ale wyrwał tego fraga na mordę i przeżył. W. Dobra. Jedyne, co nas może tu uratować, to to, że nie pójdą na A, no nie? No i tam się wyzywają, bardzo nieładnie. Cholipka. Najgorsze jest to, że oni jednak chcą iść na B. No Jezu, jak to się stało, że on na headglitchu umarł? Oj. Co?
Dawaj. Halo. Chyba się uda. <laughs> Już się bałem, że się nie uda, a jednak się udało. Bo to już dwa awki były. <laughs> Ale widzicie, był na początku jeden awk, już drugi jest. Coś się stało z tą drużyną. Ale ugrane, ugrane. Łatwo. I napiszcie, że chcecie więcej takich właśnie odcinków zwyczajnych. No nie, że po prostu gram sobie rankedzika i tak dalej. Myślę, że ten taki styl po prostu grania rankedów, no nie, czy to na multikoncie, czy na zwykłym koncie, to nie ma znaczenia, bo widzę, że tutaj smurfów jest już dość dużo. Na przykład ten F cztery, który właśnie skampi na spawnie i czeka, aż ktoś poleci po awki. I na przykład taki Niker sobie poszedł po awki, a on mnie zajebał, bo jest szmatą. Eee, no ale to inna kwestia. Ja się w sumie to chciałem po prostu polecieć belongiem od ich spawnu i zrobić im plecy, bo oni raczej tam... Co on robi? Kogo ja spektuję? Czekaj. Yy, regulacja krycia. A nie, już myślałem, że tego X-Diga i już takie myślałem, że haker, no nie? Bo się pojawiło na, na tym, że te, zabił ten X-Dig, zabił z Uspa, a ten typek strzelił w kosmos, no nie? Myślę, że przez przypadek, ale wyglądało to strasznie dziwnie, no nie? Jeszcze też chciałem wam powiedzieć, że mam pomysł o tym, że jak była plaza, no nie? Teraz jest ta nowa plaza, no to zostały... Są pewne zmiany na tej plazie, jeżeli chodzi o to. Na F cztery tam stoi z rewolwerem, wolę tam nie atakować zbytnio. Tutaj się skampię i poczekam na typa. Ym, teraz mapy wszystkie, te turniejowe, w sensie no te rankedowe, mają być przemienione, no nie? Kuźwa, typie, nie strasz. W sensie mają być po prostu odnowione, refreshowane, no nie? No i jest taka sytuacja, że w sumie mam pomysł, jakie zmiany mogłyby nastąpić w niektórych mapach. I czy chcielibyście taki odcinek, w którym po prostu bym pokazał niektóre miejscówki na niektórych mapach, które mogłyby ulec zmianie, no nie? Poprzez yy, właśnie to odświeżenie. Takiej zmianie dość ważne, jak na przykład drzwi w domku, czy drzwi na A na nowej plazie. Ogólnie też zauważyłem, że czeka się bardzo długo na rankedy na tych niższych rangach. Cztery minuty czekałem. Gdzie zwykle to u mnie to się czeka jakąś minutkę na specu. O cholera.
To było wszystko zaplanowane. Co on zrobił? Co on zrobił? Chyba go uderzyłem raz. Nie wiem, no nie jestem do końca przekonany. Co się stało? Przestraszył mnie. Zaskoczył na mnie dość agresywnie. No i ugrał to F cztery. F cztery kojarzy mi się z takim typem, który gra w Salve i nie jestem pewien, czy to nie może być przypadkiem on, bo Salve za- zakończyło swoją karierę Critical Opsową, a może tutaj się będą reaktywować, no nie? Też jest taki mój domysł w tym momencie. No także możecie napisać w komentarzu właśnie, czy podoba wam się pomysł odcinka właśnie o tych możliwych zmianach na niektórych mapach. Nie wiem, dlaczego on nie zginął, nie? Według mnie to trafiłem go, no ale... Kit z tym. Co? Ej, no nie rozumiem tej snajperki coraz bardziej, w sensie, no nie wiem, no... To jest takie dziwne coraz bardziej dla mnie ta snajperka. Już któryś raz tak się dzieje, że ruszę za szybko tym touchpadem, leciutko i dosłownie kurwa ona strzela w kosmos. Tak to wygramy, no nie, bo wystarczy, że po prostu zagram dobrze, ale co to tym razem, teraz wygramy, no nie? Ale co to się stało w tym momencie? Snajperka mnie troluje. No i dobra, także zakończyliśmy odcinek. Myślę, że było spoko. Także napiszcie, co sądzicie o pomyśle, żeby zrobić odcinek z tego, jak mniej więcej mogły się zmienić niektóre mapy. Dodatkowo napiszcie, biorę udział w klan giveawayu, który właśnie rozdaje World to War. Subskrybujcie kanał Wadred, który warunki bycia w konkursie to właśnie subskrypcja mojego kanału oraz kanału Wadred. Dodatkowo jeszcze yy, napiszcie, czy możecie się zalogować na Facebooka, czy też nie. No i to było na tyle, także dzięki wam za bycie, dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się. No i jeszcze napiszcie, czy lubicie takie odcineczki luźne, na rankedzikach po prostu, na jakimkolwiek koncie, bo tutaj widzę, że jeden i drugi, yy, jedno i drugie konto ma podobny poziom, jeżeli chodzi o Silvera i Spec Opsa, bo i tak i tak gra się na smurfy. To by było na tyle, dzięki wam za bycie, dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się, no i na razie do następnego odcinka. Hej!
Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half a replica. Shout out to my, my.